Zatytaliśmy bardzo niebezpieczny, eksperymentalny obiekt. Gdzie on jest? On uciekł. Pobiegł w stronę ścigaczy policyjnych. Właśnie wziął ten czerwony. Aaaa! Jaką paskudną planetę obrałeś sobie za cel? Spadająca miasta! Chciałabym mieć przyjaciela. Takiego na zawsze. Jest słodki mechaty. Ty za niego odpowiadasz, jasne? Dam radę. Ja. Ej, słuchaj tamto. Like an nie. Zrób coś z nim. Hej, nie kombinuj. Ja. Nas tu. To na pewno jest pies? Hmm, tak. <śmieniciela> oh, sky, <śmieniciela> u, zabieraj mi to zaraz do. domu. Bochana znaczy rodzina. A w rodzinie nie można nikogo wow. odstrącić. Ani porzucić. Stocz zła... <śmieniciela> <śmieniciela> Czasami rodzina nie jest idealna, ale to nie znaczy, że jest jakaś gorsza. Rodzyna. No prawie. Na Twoim miejscu bym tego nie piła. <gryzanie> <A>? oh. <gryzanie> Agent Cobra Bombel, musimy złapać niebieskiego psa. Nie, Chwila! Lilo i Stitch. Bum, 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 bum! Nie masz to zaraz odłożyć. Liczy do trzech. A? Jeden. A! <coughs>